Największa doroczna nowogrodziecka impreza, czyli czwarty Jarmark Garncarski Wielki Garniec z Nowogrodźca nad Kwisą, już w najbliższy weekend trzynastego i czternastego sierpnia.
Serdecznie zapraszamy na czwarty Jarmark Garncarski w Nowogrodźcu. Będzie można wśród nas, jako mieszkańców, gospodarzy uroczystości, wspólnie śpiewać, bawić się, tańczyć i dobrze zjeść przy okazji. Także będzie nam bardzo miło, gdy na nowogrodzieckim rynku wśród wspaniałych gości z Bośni i Hercegowiny, z Ukrainy, ale przede wszystkim zespołów folklorystycznych naszych, rodzimych, spędzić wspólnie rodzinnie czas.
W programie przygotowaliśmy dla mieszkańców oraz turystów wiele ciekawych atrakcji, przede wszystkim koncerty, w sobotę grupa Y, Mateusz Ziółko i Liber, w niedzielę natomiast gwiazdą wieczoru będzie Anna Wyszkoni. W ramach programu przygotowaliśmy również festiwal, Międzynarodowy Festiwal Folkloru. Zaprezentują się zespoły z terenu Dolnego Śląska, ale i, nasze, ale i również nasi partnerzy z gminy Syrbac, z Republiki Serbskiej Bośni i Hercegowiny, jak również z powiatu Przemyślany.
Nie zabraknie także pysznych regionalnych potraw. Na stoiskach będzie królować przede wszystkim tradycyjne jadło.
W ramach jarmarku zapraszamy również na kulinarną ucztę. W programie znany już wszystkim jarmark ekożywności prezentowany przez sołectwa gminy Nowogrodziec. Będzie też wiele konkursów kulinarnych, między innymi rekord na najdłuższą pitę bałkańską. W programie nasi partnerzy z gminy Syrbac i powiatu Przemyślany zmierzą się z przepisem na tradycyjną polską zupę. W ramach jarmarku nie może zabraknąć naszej tradycyjnej pieczenicy, pity, jak również nasz produkt lokalny, ciasto nowogrodzieckie magdalenki, które przygotują siostry ze Zgromadzenia Zakonnego świętej Marii Magdaleny od Pokuty, które już wkrótce zamieszkają, ponownie powrócą do Nowogrodźca.
Bardzo ciekawym wydarzeniem w ramach czwartego jarmarku w sobotę trzynastego sierpnia o godzinie dwudziestej drugiej trzydzieści będzie spektakl znanego na całym świecie Teatru Ocelot.
Jest to spektakl akrobatyczno-taneczny pod tytułem Sploty czasy, czasu w reżyserii Beaty, pani Beaty Zając z Teatru Ocelot. Jest to spektakl opowiadający o historii naszego miasta, Nowogrodźca, ukazujący historię, zasoby, bogactwa i potencjał gospodarczo-kulturalny. Bardzo serdecznie zapraszam, będzie to naprawdę ciekawe widowisko.
Taką niespodzianką jest to, że w tym spektaklu wezmą udział dzieci z terenu gminy Nowogrodziec.
Na scenie będą prezentować się też lokalni artyści, a także dzieci i młodzież z nowogrodzieckich szkół.
Zapraszam bardzo serdecznie na korowód, który będzie przechodził ulicami Nowogrodźca w niedzielę. Zaplanowaliśmy też dodatkowe atrakcje dla dzieci. Będą to warsztaty ceramiczno-rzeźbiarskie i ceramiczno-malarskie. Będzie też ogród zabaw dla dzieci, więc mnóstwo, mnóstwo atrakcji. Na pewno każdy znajdzie coś dla siebie.